Obudziłem się dziś rano i na swoim prześcieradle zobaczyłem taką plamę, ale zanim mnie o coś posądzicie, ja po prostu mam tutaj takiego strupa, którego musiałem zdrapać w nocy, ale pomyślałem sobie, że taka plama to jest idealna okazja, żeby porozmawiać trochę o chemii takich plam i jak je usunąć, więc zaczynamy. Taka plama to są głównie jakieś tam białka i barwniki. Nie chcemy ich traktować ciepłą wodą, bo nam się tutaj zetną, tak jak białko jaja. Dlatego mam tutaj wodę lodowatą. O, już widzę, że coś się dzieje. Tymczasem powiem Wam, że ostatnio z Ulą Pedantulą nagraliśmy film, gdzie opowiadam o chemii plam i o tym, jak w, w domowy sposób można niektóre plamy usunąć i co chemia ma na ten temat do powiedzenia. Jakiś tam ocet, aspiryna, magiczne mydełko, sprawdźcie sobie. Dobra, minęło piętnaście minut, zobaczcie, już jest lepiej, już ta plama jest mniejsza, a teraz zrobimy do niej własny domowy wybielacz. Biorę dwie łyżki sody oczyszczonej, czyli po chemicznemu wodorowęglanu sodu. Dodaję jedną łyżkę wody utlenionej, czyli po chemicznemu nadtlenku wodoru. W ten sposób powstaje pasta, tak zwany wybielacz tlenowy, po chemicznemu nadwęglan sodu. Soda oczyszczona ma dwa zadania. Po pierwsze, usuwa jony wapnia i magnezu z twardej wody i zmiękcza ją. Po drugie, zwiększa wartość P H wody, powstaje więcej ładunków ujemnych, a wiecie, to jest jak magnes, minus i minus się odpychają. Wyobraźcie sobie teraz, że włókna tkaniny pokryte są takimi magnesami, to wszystko zaczyna się lekko rozszerzać, woda utleniona zyskuje lepszy dostęp do brudu i może działać. Działać wybielająco. Woda utleniona szybko się rozkłada, uwalnia tlen i wybiela. I dajmy temu jakieś pół godzinki. Zobaczmy, co nam tutaj wyszło. No trochę jest bielsze, przyznacie, że jest trochę bielsze. No jest wybielone, ale bez prania się nie obędzie. Pranie może się przydać głównie dlatego, że środki piorące zawierają enzymy, głównie proteazy, które działają tak, że są w stanie pociąć długie cząsteczki białek. Dzięki temu potem jest je łatwiej wypłukać. Gotowe. Szukamy plamy. Widzicie plamę?